Jednak Chrystus zmartwychwstał. Nauczanie domowe, 16 września. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15, wersety od 12 do 20. Jeżeli głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także wasza wiara. Okazuje się bowiem, że byliśmy fałszywymi świadkami Boga, skoro umarli nie zmartwychwstają, przeciwko Bogu świadczyliśmy, że z martwych wskrzesił Chrystusa. Jeśli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w waszych grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli. Zmartwychwstanie Chrystusa to centralna prawda wiary. Widać, że Grecy mieli kłopot z przyjęciem pojęcia zmartwychwstanie. Przekonał się o tym Paweł w Atenach, kiedy tam nauczał, a teraz wystąpił podobny problem. Warto sobie uświadomić, że osoby wychowane w określonym środowisku, wykształcone w jakimś kierunku i tworzące specyficzną kulturę mogą mieć kłopoty z przyjęciem biblijnej prawdy, zrozumieniem chrześcijańskiego pojęcia czy zaakceptowaniem katolickich zasad. Można tutaj mnożyć przykłady. Jak Jezus może być obecny w chlebie? Jak Bóg może być równocześnie miłosierny i sprawiedliwy? Jak to możliwe, że w niebie nie będzie małżeństw? Jeśli Bóg stworzył świat, to gdzie się podziały dinozaury? Jest bardzo wiele takich pojęć, bardzo wiele takich zagadnień, które są przyblokowane przez nasze ludzkie sposoby pojmowania, przez nasze wykształcenie, przez nasze uformowanie mentalności. To są nasze ludzkie, intelektualne ograniczenia, dobrze streszczone w błędzie logicznym. Czy Bóg może stworzyć kamień, którego nie może podnieść? Koryntianie musieli poprosić Ducha Świętego o poszerzenie swojego sposobu myślenia.
To zadanie jest też dzisiaj dla Ciebie. Pomyśl o swoich ograniczeniach, o swoich intelektualnych zmaganiach, o tym, co być może jest jakąś kategorią, jakimś pojęciem czy zagadnieniem, które Tobie się wydaje jakieś nielogiczne, sprzeczne, niespójne. Poproś o to, żeby Duch Święty rozświetlił tę przestrzeń w Tobie. Aby to poznanie stawało się jaśniejsze, pełniejsze. Bóg może uczynić dużo więcej niż rozumiemy. I światło Ducha Świętego rzeczywiście rozszerza nasz sposób pojmowania. Niech w tym poszerzaniu duchowego widzenia i rozumienia błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.